Kriolipoliza tkanki tłuszczowej w salonie masażu w Bielsku-Białej Kipa Gabinet Kamyczek. Kriolipoliza, zmniejszanie tkanki tłuszczowej gabinetu masażu Kamyczek. Zapraszamy do gabinetu Kamyczek w Bielsku-Białej wszystkie osoby, które borykają się z nadmierną tkanką tłuszczową, a diety i ćwiczenia nie przynoszą efektów. W takiej sytuacji niezawodna okazuje się być kriolipoliza, która poprzez wprowadzenie do komórek tłuszczowych niskiej temperatury powoduje, iż naturalnie kurczą się one i zaczynają redukować. Zmniejszanie tkanki tłuszczowej za pomocą tego zabiegu jest bezbolesne, nieinwazyjne i absolutnie bezpieczne. Już setki tysięcy osób w wielu krajach skorzystało z tej nowoczesnej metody. Polecamy. Cennik naszych usług znajduje się tutaj. Zarezerwuj zabieg. Zadzwoń teraz 505 590 461. Napisz e-mail. Lub skontaktujemy się z Tobą. Mniejsze div.